W tym filmie zagłębimy się w przyczyny skurczów i drętwienia nóg, badając mechanizmy fizjologiczne, które leżą u podstaw tych nieprzyjemnych wrażeń. Skurcze nóg często występują z powodu mimowolnych skurczów mięśni, które mogą być wywołane przez czynniki takie jak odwodnienie, zaburzenia równowagi elektrolitowej lub przedłużające się okresy bezczynności. Z drugiej strony drętwienie może wynikać z ucisku nerwów lub słabego krążenia, co prowadzi do braku odpowiedniego przepływu krwi do nóg. Zrozumienie tych fizjologicznych przyczyn ma kluczowe znaczenie dla zajęcia się podstawowymi przyczynami tych problemów. Dodatkowo podkreślimy istotną rolę, jaką dieta odgrywa w krążeniu i ogólnym zdrowiu nóg. Niektóre składniki odżywcze są niezbędne do utrzymania prawidłowego przepływu krwi i funkcji nerwów, podczas gdy inne mogą nieumyślnie przyczyniać się do skurczów i drętwienia. Rozpoznając wpływ diety na nasz układ krążenia, możemy dokonywać świadomych wyborów, aby złagodzić te nieprzyjemne odczucia. W kolejnych rozdziałach omówimy popularne produkty spożywcze, które mogą nasilać skurcze i drętwienie nóg, zapewniając wgląd w to, w jaki sposób dostosowanie diety może prowadzić do poprawy zdrowia i komfortu nóg. Dołącz do nas, aby odkryć powiązania między odżywianiem, krążeniem i dobrym samopoczuciem nóg. Fizjologiczne podłoże skurczów i drętwienia nóg można przypisać kluczowej roli przepływu krwi i tlenu w utrzymaniu zdrowia komórek. Gdy przepływ krwi jest ograniczony, komórki w mięśniach i nerwach nie otrzymują niezbędnego tlenu i składników odżywczych, których potrzebują do optymalnego funkcjonowania. Ten brak tlenu prowadzi do zaburzeń komórkowych, powodując bolesne odczucia związane ze skurczami. Aby to zilustrować, rozważmy analogię do duszących się komórek. Tak jak osoba ma trudności z oddychaniem, gdy jej drogi oddechowe są zablokowane, komórki pozbawione tlenu stają się przygnębione i mogą wywoływać mimowolne skurcze mięśni objawiające się skurczami. Ta analogia pomaga oddać intensywność bólu odczuwanego podczas tych epizodów. Ponadto należy zauważyć, że częstość występowania skurczów i drętwienia jest szczególnie wysoka wśród osób starszych. Wraz z wiekiem nasz układ krążenia może stać się mniej wydajny, a czynniki takie jak zmniejszona aktywność fizyczna, skutki uboczne leków i podstawowe schorzenia mogą nasilać te objawy. Zrozumienie fizjologicznych mechanizmów stojących za skurczami i drętwieniem jest niezbędne do opracowania skutecznych strategii łagodzenia tych dolegliwości i poprawy jakości życia osób nimi dotkniętych, zwłaszcza osób starszych. Słabe krążenie może objawiać się różnymi objawami, które znacząco wpływają na codzienne życie. Typowe wskaźniki obejmują uczucie mrowienia, drętwienie kończyn i uporczywe skurcze, szczególnie w nogach.
Objawy te często pojawiają się, gdy przepływ krwi jest zaburzony, co prowadzi do niedostatecznego dostarczania tlenu i składników odżywczych do tkanek. Alarmujące statystyki pokazują, że znaczna liczba osób starszych doświadcza problemów ze zdrowiem naczyń krwionośnych, a badania wskazują, że prawie dwadzieścia procent seniorów cierpi na jakąś formę problemów z krążeniem. Ta częstość występowania podkreśla krytyczną potrzebę świadomości i proaktywnego zarządzania zdrowiem naczyń krwionośnych. Rozpoznanie tych objawów jako znaków ostrzegawczych jest niezbędne. Mogą one służyć jako wczesne wskaźniki poważniejszych schorzeń, takich jak choroba tętnic obwodowych lub inne choroby układu krążenia. Zwracając uwagę na te sygnały, osoby mogą w odpowiednim czasie zasięgnąć porady lekarskiej i interwencji, potencjalnie zapobiegając dalszym powikłaniom. Ważne jest, aby zarówno osoby starsze, jak i ich opiekunowie byli czujni na te objawy, ponieważ wczesne wykrycie i dostosowanie stylu życia może prowadzić do poprawy krążenia i ogólnego stanu zdrowia. W tym kontekście zrozumienie konsekwencji słabego krążenia jest kluczem do wspierania lepszych wyników zdrowotnych i poprawy jakości życia osób dotkniętych tą chorobą. Wybory żywieniowe odgrywają kluczową rolę we wpływie na zdrowie naczyń krwionośnych, często w sposób, który może nie być od razu widoczny. Niektóre codzienne pokarmy mogą nasilać problemy z krążeniem, prowadząc do dyskomfortu i zwiększonego ryzyka problemów naczyniowych. Na przykład żywność o wysokiej zawartości sodu może przyczyniać się do nadciśnienia, podczas gdy nadmierne spożycie cukru może prowadzić do stanów zapalnych i przyrostu masy ciała, z których oba negatywnie wpływają na przepływ krwi. To prowadzi nas do koncepcji cichych przeciwników w naszej diecie. Tych pozornie nieszkodliwych pokarmów, które z czasem mogą znacząco utrudniać funkcjonowanie naczyń krwionośnych bez widocznych objawów. Wiele osób może nie zdawać sobie sprawy, że ich ulubione przekąski lub posiłki mogą przyczyniać się do problemów z krążeniem. Podczas dalszego zgłębiania tego tematu przygotujemy widzów do dyskusji na temat konkretnych produktów spożywczych, których należy unikać, podkreślając, ostatecznie promując lepsze zdrowie naczyń krwionośnych. Świadomość ta jest niezbędna dla każdego, kto chce poprawić krążenie i ogólne samopoczucie, przygotowując grunt pod praktyczne spostrzeżenia, które mogą prowadzić do zdrowszych nawyków żywieniowych i lepszej jakości życia. Biały ryż, podstawa wielu diet, może mieć negatywny wpływ na krążenie ze względu na proces rafinacji i profil odżywczy. Podczas rafinacji białego ryżu pozbawia się go ważnych składników odżywczych, takich jak błonnik, witaminy i minerały, pozostawiając produkt, który nie zawiera niezbędnych składników potrzebnych do optymalnego zdrowia. Ten brak składników odżywczych może z czasem przyczynić się do słabego funkcjonowania naczyń krwionośnych. Ponadto biały ryż jest bogaty w skrobię, która jest szybko wchłaniana przez organizm, co prowadzi do skoków poziomu cukru we krwi.
Wahania te mogą powodować insulinooporność i stany zapalne, z których oba są szkodliwe dla krążenia. Szybkie wchłanianie skrobi może również prowadzić do spadku energii, co dodatkowo wpływa na ogólne samopoczucie. Aby promować lepsze zdrowie naczyń krwionośnych, warto rozważyć zdrowsze alternatywy dla białego ryżu. Opcje takie jak komosa ryżowa i brązowy ryż są nie tylko bardziej pożywne, ale także zawierają więcej błonnika, który pomaga w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi i wspiera zdrowe krążenie. Wprowadzając te zmiany w diecie, osoby mogą poprawić swoje zdrowie naczyniowe i zmniejszyć ryzyko powikłań związanych ze słabym krążeniem, co ostatecznie prowadzi do poprawy ogólnego stanu zdrowia i witalności. Czekolada i ciastka, choć często spożywane jako smakołyki, mogą negatywnie wpływać na krążenie ze względu na wysoką zawartość cukru i tłuszczów nasyconych. Spożywanie pokarmów bogatych w cukier może prowadzić do skoków poziomu glukozy we krwi, co z czasem może skutkować stanem zapalnym i insulinoopornością. Podobnie tłuszcze nasycone znajdujące się w wielu produktach czekoladowych i ciasteczkach mogą przyczyniać się do odkładania się płytki nazębnej w tętnicach, utrudniając przepływ krwi i zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Dodatkowo te przekąski mogą prowadzić do odwodnienia i zaburzeń równowagi elektrolitowej, ponieważ wysokie spożycie cukru może powodować utratę płynów i niezbędnych minerałów, co dodatkowo pogarsza krążenie. Aby złagodzić te skutki, a jednocześnie zaspokoić apetyt, warto zapoznać się ze zdrowszymi alternatywami przekąsek. Opcje takie jak ciemna czekolada o wysokiej zawartości kakao mogą dostarczyć przeciwutleniaczy bez nadmiaru cukru, podczas gdy domowe ciasteczka owsiane, wykonane z pełnych ziaren i naturalnych substancji słodzących, mogą stanowić bardziej pożywny wybór. Włączenie owoców, orzechów lub jogurtu może również zapewnić satysfakcjonujące przekąski, które wspierają zdrowie naczyń krwionośnych. Dokonując świadomych wyborów, osoby mogą cieszyć się swoimi smakołykami, jednocześnie promując lepsze krążenie i ogólne samopoczucie, zachowując równowagę między pobłażaniem sobie a zdrowiem. Biały chleb, powszechny składnik wielu diet, może mieć szkodliwy wpływ na krążenie krwi, głównie ze względu na swój rafinowany charakter. Proces rafinacji pozbawia go niezbędnego błonnika i składników odżywczych, pozostawiając produkt pozbawiony istotnych składników niezbędnych do utrzymania optymalnego zdrowia. Ten brak błonnika jest szczególnie niepokojący, ponieważ błonnik odgrywa kluczową rolę w regulowaniu poziomu cukru we krwi i promowaniu zdrowego trawienia.
Po spożyciu biały chleb może powodować gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi, prowadząc do przypływu energii, po którym następuje załamanie, które często powoduje zmęczenie. Ten cykl wzlotów i upadków energetycznych może negatywnie wpływać na ogólne samopoczucie i krążenie. Aby przeciwdziałać tym efektom, zaleca się przejście na produkty pełnoziarniste lub wieloziarniste. Te alternatywy są bogate w błonnik, witaminy i minerały, które pomagają ustabilizować poziom cukru we krwi i wspierają zdrowe krążenie. Pieczywo pełnoziarniste zapewnia również trwałą energię, zmniejszając prawdopodobieństwo zmęczenia i promując lepszy ogólny stan zdrowia. Dokonując tej prostej zmiany w diecie, osoby mogą poprawić swoje zdrowie naczyniowe i cieszyć się korzyściami płynącymi z poprawy poziomu energii i dobrego samopoczucia, co ostatecznie prowadzi do bardziej zrównoważonej i pożywnej diety. Kofeina, powszechnie występująca w herbacie i kawie, może znacząco wpływać na krążenie ze względu na jej fizjologiczny wpływ na organizm. Jednym z głównych sposobów, w jaki kofeina wpływa na krążenie, jest zwężenie naczyń krwionośnych, co może prowadzić do wzrostu ciśnienia krwi i zmniejszenia przepływu krwi. Chociaż może to zapewnić tymczasowy wzrost czujności, z czasem może również obciążać układ sercowo-naczyniowy. Ponadto kofeina ma właściwości moczopędne, co może prowadzić do utraty płynów i odwodnienia. Odwodnienie to może nasilać takie dolegliwości jak skurcze mięśni, szczególnie u osób, które jeszcze zjadają. Zawierają kofeiny i mogą zapewnić kojące działanie bez ryzyka związanego z kofeiną. Ciepła woda cytrynowa nie tylko nawadnia, ale także oferuje witaminę C i inne korzyści zdrowotne. Dokonując tych prostych zmian, osoby mogą wspierać swoje krążenie i ogólne samopoczucie, jednocześnie ciesząc się smakiem napojów. Ta zmiana może prowadzić do lepszego nawodnienia, zmniejszenia ryzyka skurczów i bardziej zrównoważonego podejścia do wyboru napojów. Masło, powszechny składnik w wielu kuchniach, może negatywnie wpływać na krążenie krwi, głównie ze względu na wysoką zawartość tłuszczów nasyconych. Spożywanie tłuszczów nasyconych może podnieść poziom cholesterolu lipoprotein o niskiej gęstości, L D L, często określanego jako zły cholesterol. Podwyższony poziom cholesterolu L D L może prowadzić do gromadzenia się płytki nazębnej w tętnicach, która zwęża naczynia krwionośne i ogranicza przepływ krwi. Zablokowanie tętnic może skutkować różnymi problemami sercowo-naczyniowymi, w tym zwiększonym ryzykiem chorób serca i udaru mózgu. Ponadto zmniejszony przepływ krwi może przyczyniać się do skurczów mięśni, szczególnie podczas aktywności fizycznej, ponieważ mięśnie mogą nie otrzymywać odpowiedniej ilości tlenu i składników odżywczych. Aby promować lepsze zdrowie naczyń krwionośnych, zaleca się rozważenie zdrowszych zamienników masła w gotowaniu.
Oliwa z oliwek na przykład jest zdrową dla serca alternatywą, która jest bogata w jednonienasycone tłuszcze i przeciwutleniacze. Nie tylko pomaga obniżyć poziom cholesterolu L D L, ale także wspiera ogólne zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Dokonując tej prostej zmiany, osoby mogą poprawić krążenie krwi, jednocześnie ciesząc się smacznymi posiłkami. Stosowanie zdrowszych olejów do gotowania może prowadzić do poprawy samopoczucia i zmniejszenia ryzyka powikłań związanych ze słabym krążeniem, ostatecznie sprzyjając bardziej zrównoważonej i pożywnej diecie. Spożywanie tuńczyka, zwłaszcza w puszkach, może stanowić potencjalne zagrożenie dla zdrowia, głównie ze względu na zawartość rtęci. Wiadomo, że tuńczyk gromadzi rtęć w swoich tkankach, metal ciężki, który może mieć poważne konsekwencje zdrowotne, gdy jest spożywany w nadmiarze. Wysoki poziom ekspozycji na rtęć może prowadzić do problemów neurologicznych, w tym drętwienia i mrowienia, a także zaburzeń poznawczych. Co więcej, rtęć może negatywnie wpływać na krążenie, wpływając na przepływ krwi i funkcjonowanie nerwów, prowadząc do dyskomfortu i innych powiązanych objawów. Jest to szczególnie niepokojące dla wrażliwych populacji, takich jak kobiety w ciąży i małe dzieci, które mogą być bardziej podatne na szkodliwe działanie rtęci. Aby zmniejszyć to ryzyko, zaleca się rozważenie bezpieczniejszych opcji ryb, które mają niższą zawartość rtęci. Ryby takie jak łosoś i sardynki są doskonałą alternatywą, ponieważ są nie tylko bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, które promują zdrowie serca, ale także zawierają znacznie niższe poziomy rtęci. Włączenie tych zdrowszych ryb do diety może pomóc w utrzymaniu optymalnego krążenia i ogólnego samopoczucia, jednocześnie zapewniając korzyści odżywcze związane z owocami morza. Dokonując świadomych wyborów, ludzie mogą cieszyć się zaletami ryb bez ryzyka związanego z nadmiernym spożyciem rtęci. W tym filmie zbadaliśmy znaczący wpływ, jaki wybory żywieniowe mogą mieć na ogólny stan zdrowia, szczególnie w odniesieniu do krążenia. Omówiliśmy, w jaki sposób niektóre produkty spożywcze, takie jak biały ryż, biały chleb i przekąski o wysokiej zawartości cukru, takie jak czekolada i ciastka, mogą negatywnie wpływać na przepływ krwi i przyczyniać się do dyskomfortu. Ponadto przeanalizowaliśmy ryzyko związane ze spożywaniem zbyt dużej ilości tuńczyka ze względu na zawartość rtęci i sposób, w jaki może to prowadzić do problemów neurologicznych i problemów z krążeniem. Nie można przecenić znaczenia świadomości tych skutków żywieniowych, ponieważ dokonywanie świadomych wyborów żywności jest niezbędne dla utrzymania optymalnego zdrowia naczyń krwionośnych. Wybierając zdrowsze alternatywy, takie jak produkty pełnoziarniste, oliwa z oliwek i ryby o niższej zawartości rtęci, takie jak łosoś i sardynki, można znacznie poprawić krążenie i ogólne samopoczucie.
Zachęcamy widzów do wzięcia sobie tych spostrzeżeń do serca i podejmowania świadomych decyzji dotyczących diety w celu uzyskania lepszych wyników zdrowotnych. Jeśli uważasz, że te informacje są wartościowe, polub, subskrybuj i udostępnij ten film, aby pomóc szerzyć świadomość na temat znaczenia odżywiania i jego wpływu na krążenie. Razem możemy wspierać społeczność, która priorytetowo traktuje zdrowie i dobre samopoczucie poprzez świadome wybory żywieniowe. Dziękujemy za obejrzenie.